Czasu właściwie chodzi corocznie. W tym roku właśnie jest 33. Rodzice bardzo długo, bodajże do 2017 organizowali to sami, no a potem już nie było tyle sił i powstała taka ekipa organizacyjna. Było nas na początku 12 osób. Każdy robi to, co potrafi. Niektórzy właśnie w tych przygotowaniach przed wyjściem, niektórzy podczas wyjścia.
Cieszę się, że dzięki temu początkowi, oprócz tej pielgrzymki pieszej, powstała pielgrzymka autokarowa. Już dzisiaj myśmy przyjechali, to jest 31. autokarowa, nie? 10 lat później powstała grupa rowerowa. Nawet 3 lata żeśmy mieli pielgrzymów motocyklowych. Także to się tak pięknie rozrosło i cieszę się, że przynajmniej te 3 grupy zostały. Piesza, autokarowa, rowerowa.
To jest 21. oficjalna edycja. Pielgrzymka, nazywamy to pielgrzymką, ponieważ nie jeździmy szybko, jeździmy tak, żeby praktycznie każdy podołał. Mamy tutaj od wieku iluś tam 12-13 lat po 70 parę lat, także dla wszystkich generacji to jest zupełnie inna atmosfera. To jest coś takiego, jest tu przeżycie duchowe, a przy okazji po prostu można, że tak powiem, troszeczkę się poruszać, można, że tak powiem, przejechać się rowerkiem po naszej wspaniałej Polsce albo części <laughs> kraju, więc ja myślę, że to jest przyjemne z pożytecznym.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez
Tutaj nie chodzi o to, żeby dojechać tylko na rowerze na Jasną Górę, ale żeby właśnie ta pielgrzymka przyniosła takie duchowe owoce dla tych, którzy jadą. Cieszę się, że na przykład w tym roku jest bardzo dużo młodych ludzi. Każda pielgrzymka jest tak zorganizowana, że mamy konferencję, w której się porusza temat pielgrzymki, który jest takim całościowym tematem. Na przykład w tym roku mamy Uwierzyć nadziei. Potem w ciągu całego dnia na kilku miejscach modlimy się dziesiątek różańca z rozważaniami. A głównym punktem oczywiście jest msza święta, w której też jest kazanie, które jest jakby taką dalszą konferencją. Na przykład owocem tych wszystkich konferencji, modlitw na przykład były spowiedzi, że ludzie po prostu prosili mnie w czasie pielgrzymki jeszcze o to, żebym ich wyspowiadał.
Także my teraz tu jak pojedziemy tak po tym równym, My pojedziemy, jak my przyjechali.
Jadymy tak, na skrzyżowanie, a tam.
Tak to będzie.
To moja przygoda z pielgrzymką zaczęła się, jak miałam 14 miesięcy. Moja mama stwierdziła, że będę brać udział w pielgrzymce, pójdę razem z nią, z całą jej rodziną. Więc tak jak co roku pielgrzymowała, tak jakby i mnie do tego włączyła. Od tego czasu tak naprawdę co rok staram się brać udział w pielgrzymce. Bardzo długo były to wycieczki piesze, ale chyba od 5 lat albo 6 podróżuję razem właśnie z pielgrzymką rowerową z Zaolzia, gdzie towarzyszę mojemu dziadkowi.
No, jest to fajna sprawa. Właściwie od 2000 któregoś z początku jeżdżę właśnie z Zaolziem. Wcześniej jeździłem sam, w związku z tym, że żona się nie chciała zgodzić, żebym w końcu jeździł sam, więc zapisałem się na pierwszą pielgrzymkę i było całkiem przyjemnie, no i tak mi zostało do teraz.